Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zapraszam na czytanie Masz Wiadomość. Zobaczmy, co macie, kochani, dzisiaj usłyszeć. Jakie energie tutaj dzisiaj do Was przychodzą. Zobaczmy. Dobra. Dobra, bo karty już chcą mówić, ja je zawsze wcześniej też tasuję. Dobra, już patrzymy. Co Wy, kochani, macie dzisiaj usłyszeć? O czym macie dzisiaj się dowiedzieć? Patrzymy. 5 kart. Karty będę dopowiadać, jak coś będzie dla mnie, kochani, niejasne. Już patrzymy. Dobra. Zobaczmy, co na spodzie talii, jaka główna energia do tego czytania lub główna sytuacja. Zobaczymy, o czym po prostu to czytanie tutaj jest. O, kochani, piękna karta. Dwójka kielichów. Wydaje mi się, że ta karta chyba jeszcze nigdy w tej talii mi tak nie wyszła jako karta tutaj tła tego czytania. Wow, kochani, wydaje mi się, że nadchodzi do Was piękny czas w miłości. Tyle bym powiedziała. To jest karta mówiąca o pięknym połączeniu dwojga osób. To jest miłość, to jest związek, to jest relacja, to jest wybranie siebie. To jest, zobaczcie, kochani, tą tęczę tutaj, przelewanie tak jakby z jednego kielicha w drugi, z jednego serca w drugie serce. Piękne uczucia i ci ludzie są tutaj zatopieni w tych właśnie uczuciach, w tej wodzie, która symbolizuje właśnie emocje. Także piękna, kochani, karta. Wschodzące słońce gdzieś między tymi osobami i pod spodem jeszcze zajrzałam As monet, który mówi o nowym początku, o takim darze. Tak jakby trochę mam wrażenie, że może to być, kochani, jakaś nowa relacja, chociaż zaraz się tutaj wszystko pokaże. Może nie, może stara, ale z jakimś nowym potencjałem, z nową szansą, albo po prostu szansa na fantastyczną, dobrą. No zobaczymy jeszcze, kochani, nie chcę też uprzedzać faktów, bo to jest też pozytywna karta, ale ja nie wiem jeszcze, co tutaj się pojawi. Zaraz będziemy, kochani, patrzeć. Ale na pewno czytanie dotyczy relacji, jeśli nie partnerskich, jeśli nie miłości, jeśli nie wybrania siebie, nawet małżeństwa, pojednania się, to chodzi tutaj o zawiązanie dobrych umów, kochani, o tym, że jakieś umowy tutaj mogą zostać podpisane, najpierw spotkania, a później no, energia takiego połączenia. Także jeżeli czekacie na jakieś znaki tutaj od pracodawcy, od przyszłego pracodawcy i czekacie czy może na jakąś umowę, czy na jakiś kontrakt, czy na podpisanie jakichś <clears throat> ważnych decyzji wiążących Was z kimś, to jak najbardziej tutaj coś takiego przychodzi, coś intratnego, kochani, bardzo. Także bardzo fajnie. No dobra, to patrzymy, co dalej. Kochani, ja mam jeszcze krótką informację. Ja bym chciała koniecznie zrobić to spotkanie na Zoomie. Ja bym chciała, żebyście mnie poznali. Chciałabym zrobić to spotkanie w takiej formie, też nie za dużo ludzi, bo będzie za duży chaos, ale żebyście mnie poznali też, bo to jest inaczej, jak kogoś się widzi. Wy, kochani, na tym Zoomie, jeżeli to jest proste do obsługi, dużo mi maili piszecie, że nie będziecie potrafili, ja Wam wyślę link, Wy sobie po prostu tylko tego Zooma ściągniecie, zalogujecie się tam i z mojego linka będziecie mogli wejść na te spotkanie. I teraz tak, dla osób, które ja Was chętnie poznam i no, ale ja wiem, że nie każda, <laughs> bo wiele z Was, z wielu osobami mam kontakt na WhatsAppie i robimy spotkania na WhatsAppie i wiem, że nie możecie też się pokazywać publicznie, ale Wy możecie się tam zablokować, kochani, Wy możecie wyłączyć kamerę, Wy możecie wyłączyć nawet mikrofon i tylko na przykład pisać ze mną w tym czasie, czy po prostu jakieś pytania zadawać. Ja bym chciała Wam się przedstawić, ja bym chciała Wam kłaść tarota. Każdy może zadać kilka pytań. Nie wiem, jak to będzie, ile tych osób będzie i czy zdołam na wszystko odpowiedzieć. Także bym chciała, żeby to też było spotkanie, kochani, no takie pierwsze, początkowe, żebyście właśnie mnie po prostu bliżej poznali, bo nie każdy po prostu poprzez sam głos ma te zaufanie do drugiej osoby, także tak bym chciała. Także w razie czego na Zoomie, kochani, piszcie do mnie maila, kto jest chętny, piszcie. I teraz tak, to będzie odpłatne spotkanie, kochani, bo to mnie kosztuje mój czas, a niestety tego czasu mam mało. I teraz tak, pierwsze spotkanie zrobię w cenie promocyjnej 99 zł, kochani. Normalnie spotkania i wiedzą osoby, które to do mnie przychodzą, na WhatsAppie kosztuje 230 zł. <clears throat> Także na Zoomie chcę zrobić te spotkanie za 99 zł, kochani. Kto rzeczywiście tych pieniędzy nie ma i czujecie, że bardzo chcecie, ale nie macie ich, to napiszcie do mnie maila, dobra? Jakoś to tam może coś pokombinujemy razem, dobrze? Także Spotkanie na Zoomie, ja bym chciała Was poznać. Wy nie musicie mi pokazywać swoich twarzy, nie musicie ujawniać swojego głosu, możecie tylko na mnie patrzeć i być tam niewidzialnym. Albo możecie pokazać się, albo wyłączyć tylko mikrofon, wyłączyć tylko kamerę. Każdy zada mi kilka pytań, takie ogólne czytanie bym chciała dla Was zrobić. Także i to czytanie bym chciała, żeby chodziło oczywiście o trudne relacje, znaczy czytanie, te spotkanie będzie dotyczyło trudnych relacji. Jeżeli takie macie, to kochani, po prostu dawajcie proszę mi znać na maila moctarota2@gmail.com. Kto jest chętny i no na pewno już nie w tym miesiącu, ale w przyszłym na pewno się spotkamy. Dobra. Zobaczmy wtedy, kochani, co dalej, jeśli chodzi o tę relację. Tu jest wieża, tu coś runie, tu coś się zburzy. Kochani, może jakieś przekonania na temat jakiegoś związku runą. Ja chcę zobaczyć dalej, co tutaj będzie, kochani, bo mogę tą kartę, nie chcę powiedzieć Wam czegoś, co tutaj nie będzie pasowało do tego czytania, ale na pewno coś tutaj się stanie, kochani. Coś tutaj walnie i coś nowego. No, wieża zawsze jest też transformacją, kochani. Wieża też jest zburzeniem czegoś, ale jeżeli zburzą się czy nasze jakieś przekonania, czy nasz jakiś sposób myślenia, czy zobaczenia czegoś, na przykład relacji w innym jakby świetle i to jest taki nagły przewrót, że coś tutaj tak jakby może coś wyjdzie po prostu na jaw, czegoś, no dobra, patrzymy, kochani, co dalej. Wow, no mam wrażenie, że tu przychodzi jakaś osoba, kochani, do Was. I całe to czytanie będzie właśnie się skupiać na tym partnerstwie, na tym połączeniu silnym. I co teraz? Mam wrażenie, że przychodzi tutaj ktoś, kto już gdzieś, że tak powiem, dawno do Was cholewki smalił. I ta osoba, mogliście też, kochani, na nią długo czekać. Mogło to być takie czekanie, no prawdziwe, gdzieś znaliście już tą osobę i czekacie na nią. Albo też może to być też tak, że ta osoba była już w Waszym życiu właśnie, coś tutaj runęło, ale ta osoba, wiecie co, ona jest niepokonana i ona ma jakiś cel i ona w stronę tego celu będzie szła. Zobaczmy dalej. Wow, słońce. Relacja, która jest zapowiedzią wielkiej radości, wielkiego zadowolenia, ciepła, serdeczności, życzliwości. Ja zaraz będę dopowiadać te karty. Zobaczę, co ta wieża tutaj symbolizuje, bo jeszcze mi to jest wszystko, kochani, niejasne. Zobaczmy dalej. I nowa droga, nowy początek, kochani. Idziecie w coś nowego, po jakimś załamaniu, po jakimś nagłym czymś. Zaraz będę dopowiadać, zobaczę, o co tutaj w ogóle chodzi z tą wieżą, ale kochani, trzy duże arkana, mocne energie, także nowa droga, zaczynacie coś. Jeśli nie nawet nowy człowiek, kochani, chociaż jak najbardziej może być, to po prostu takie zostawienie za sobą przeszłości, wiecie, i pójście w nowe, zaczęcie od początku. Także no zobaczmy dalej. Wow, i kolejna karta wielkich arkan. Kochani, cztery wielkie arkana, piękne karty. I co tutaj się pokazuje? Tutaj się pokazuje spełnienie. Karta gwiazdy mówi o spełnionych marzeniach, o nadziei, o spełnionej przyszłości. Ja chciałabym dopowiedzieć koniecznie teraz tą wieżę. Dlaczego wieża? O co tutaj chodzi? Zobaczmy. Co w tej wieży tutaj było? A, okej. Okej, sobie jeszcze dobiorę jedną kartę, kochani, do tej wieży. Okej. Już mówię, tutaj był jakiś konflikt. Jeśli nie chodzi o Was samych, że tutaj w Was samych nastąpił jakiś przełom, kochani, to może być też tak, że dla niektórych z Was był to taki też konflikt wewnętrzny, bo osoba na przykład mogła być młodsza od Was. Mogło być też tak i tak mi się wydaje, że <clears throat> gdzieś tutaj była jakaś sytuacja konfliktowa. Może już tą osobę niektórzy z Was znali i wiedzą, kto to jest, a może to być też osoba nowa, która, ale ja mam wrażenie, że ta osoba, nawet jeśli jej nie znacie, to ona już Was długo gdzieś, kochani, obserwuje, wiecie? Ona Was gdzieś obserwuje. Może być nawet tak, że gdzieś ją tam zablokowaliście, bo tutaj były jakieś takie intensywne jakieś sytuacje, coś się tutaj walnęło. Może się pokłóciliście z tą osobą i musieliście ją gdzieś tam w mediach społecznościowych, gdzieś tam w telefonach, WhatsAppach zablokować. I tutaj były jakieś potyczki, tutaj były jakieś konflikty między Wami, sytuacje trudne. Jeśli nie znacie tej osoby, to mi się wydaje, że tu chodzi o takie wewnętrzne jakieś w Was samych, kochani, właśnie te takie niepewności, wiecie, że ja na przykład miałam wcześniej tak, że nie spotykałam się z młodszymi na przykład mężczyznami, ale teraz postanawiam to jakoś zburzyć ten mój przekonanie, że na przykład to jest coś złego. I to przekonanie się we mnie zmienia. Też to może, kochani, jak najbardziej o to chodzi, że w Was samych coś tutaj się zmienia i nagle stwierdzacie, a dlaczego nie? A co jest w tym złego? I no bo rzeczywiście tak jest. Także ja w takich sytuacjach w ogóle nie widzę problemu, czy ktoś jest młodszy, czy ktoś jest starszy, to w ogóle nie ma za dużo znaczenia, bo powiem Wam szczerze, że te relacje w dzisiejszych czasach, obojętnie czy z równolatkiem, czy nie, to jest wszystko też takie bardzo często to nie są w dzisiejszych czasach relacje do końca życia, że tak powiem. O. Dobra, co kochani dalej? Ja bym chciała tego rycerza monet sobie dopowiedzieć. Co ten rycerz monet? Okej, no mówię, on był bardzo, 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 musiał długo dojrzewać do tej sytuacji, żeby ta relacja tutaj, żeby ta osoba mogła przyjść, żeby to połączenie mogło nastąpić, żeby ta miłość wybuchła. Tutaj albo wy, kochani, musieliście na to długo czekać, bo ten ktoś tutaj albo się nie mógł zdecydować, albo były ciągle jakieś przeszkody, albo po prostu potrzebował, kochani, czasu. Ale wydaje mi się, no, że tu następuje fajny okres po prostu życia, jeśli chodzi tutaj o związki, partnerstwo, piękne słońce na środku. Także no zobaczymy tutaj dalej. Dlaczego głupie? Co to za nowa droga? Okej, tak, pięknie, zaczynacie pracę nad tym, zaczynacie pracę, zaczynacie inwestować swój czas, <clears throat> zaczynacie może pracować nad sobą, nad relacją, nad związkiem. Jeśli, kochani, nawet jeszcze nie macie tej relacji, to już zanim się wejdzie w jakąś relację, już można nad tym pracować, już można trochę przyjrzeć się sobie, co w tych starych relacjach było nie tak, może coś zmienić. Właśnie na tych spotkaniach Zoom też bym chciała takie tematy z Wami, kochani, poruszać jak najbardziej. Byłoby to dla mnie ważną częścią tych spotkań. Nie tylko tarot, ale ogólne takie tematyka trudnych związków, trudnych relacji, bliźniaczych płomieni, bratnich dusz, osób, które mają no, omówić z Wami też te style przywiązania, żeby to bardziej zrozumieć, kto jak po prostu działa, kto jak funkcjonuje w relacjach. Także no takie po prostu taką tematykę. Dobra. Także tu się zaczyna po prostu działanie, praca, zaangażowanie się w to, że czas po prostu, kochani, wyruszyć w nowe.
Dobrze, teraz bym chciała zobaczyć dalej. Gwiazda to ja wiem, że tutaj jest spełnienie, tutaj przychodzi po prostu piękna przyszłość i zaufanie do tego, że będzie dobrze. I to jest też taka opieka wszechświata. Zobaczcie, tutaj jest ten świat cały i tutaj te gwiazdy, które właśnie oświetlają tą kobietę. I ta kobieta jest tutaj właśnie taka uleczona, taka w równowadze i ona poddaje się temu wszechświatowi, wiecie? Ona ma do tego zaufanie, że będzie dobrze. Tutaj po tych wszystkich konfliktach, walkach i tego, i tych właśnie takiego bicia się może z myślami, to przychodzi właśnie to zaufanie, to spełnienie. Bardzo ładnie. Okej. No i wiecie co? Wydaje mi się, że Was jest trochę <clears throat> lęku i może było tak, że tą osobę już znaliście, może było tak, że właśnie ta relacja gdzieś tam już wcześniej się rozwaliła przez jakieś spory, konflikty i wydaje mi się, że Wy troszkę, mimo że jest tutaj w tym czytaniu ta energia tego połączenia, ta energia tej nowej drogi, chęcia wejścia na tą nową drogę i spełnienia swoich marzeń, to mam wrażenie, że trochę jest w tym wszystkim niepewności, bólu emocjonalnego. Tutaj było jakieś skrzywdzenie, jakieś trudne rzeczy i wydaje mi się, że trzeba będzie je tutaj gdzieś przedyskutować, kochani. Jak najbardziej. Tutaj będzie trzeba po prostu usiąść do tych swoich tematów. Czasami jest tak, że jesteśmy poranieni i my musimy, kochani, przepracować te rzeczy. My nie możemy ich gdzieś się tam głęboko upchać. My musimy je wyciągnąć, przepracować, kochani, i iść dalej. I takie przepracowanie tych tematów otwiera nam drogę właśnie do czegoś nowego, do czegoś dobrego. Także, bo to, co upchamy gdzieś i nie usiądziemy nad tym, to tam gdzieś zawsze wyjdzie. I tutaj jest pokazane jest to, że tak troszkę no, męczy gdzieś to w głowie, nie wiem co, nie wiem jak, boję się. Tutaj ten strach się pokazuje, ale też jest tutaj, mam wrażenie, że z tą osobą tutaj dojdzie do tego połączenia, bo tutaj jest jak najbardziej powrót bliźniaczych dusz, spotkanie ponowne, kochani, w takim cieple, w takim przytuleniu. Także no mi się wydaje, że mimo gdzieś waszego lęku, mimo rzeczy, które trzeba będzie gdzieś przepracować, przedyskutować i kochani, one mogą nie być łatwe, mówię, mogą być też bolesne, ale no, szóstka kielichów mówi o cudownych powrotach też, bratnich właśnie dusz, bliźniaczych płomieni, osób, które przeżyły lub przeżywają ze sobą wspólne, ciepłe, piękne chwile. Także mam wrażenie, że to będzie po prostu droga do tego, żeby to tutaj, do tego połączenia i do tych fajnych uczuć między dwojgiem ludzi. <clears throat> Tak. Tu będzie uzdrowienie tej relacji, kochani. Uzdrowienie, albo tak jak mówię, jeżeli to będzie nowa osoba, to Wy tutaj uzdrowicie siebie, przepracujecie te tematy i będzie powrót, będzie ponowne spotkanie, będzie danie sobie, kochani, kolejnej szansy. No dobrze, ja bym chciała jeszcze kartę radę wyciągnąć, zobaczyć. Kartę radę. Jakie wskazówki Tarot ma dla Was? Okej, okej. Nie skupiajcie się, kochani, na tym, czego nie macie, na jakichś brakach. Nie wiem, może ta osoba gdzieś daleko mieszka i już myślicie, o jeny, ale jak to będzie finansowo, to jeżdżenie w tą i w to, to mogą być różne rzeczy, ale mam wrażenie, że karta pokazuje mi tutaj o skupianiu się na tym, czego nie mamy, o skupianiu się na braku i jeżeli będziemy się na tym skupiać, na tym braku, czego nie mamy, no to będzie jeszcze więcej tego do nas przychodziło, kochani. Także no, mam wrażenie, że to jest troszkę takie ostrzeżenie. Jeszcze jedną rzecz. Jeżeli ta karta mi tutaj też mówi, że jeżeli Ty potrzebujesz tutaj, nie wiem, otworzyć się przed tą osobą, powiedzieć jej o tych swoich lękach, przepracować z nią pewne emocje, to po prostu wyciągnij rękę do tej osoby i powiedz jej to. Powiedz, nie uciekać od tego, nie wchodzić w jakieś emocjonalne, że ojej, jestem z tym sama, tylko po prostu wyjść do tej drugiej osoby, czy nawet, nie wiem, poprosić o rozmowę z kimkolwiek innym, żeby, bo to też jak ktoś zobaczy naszą sytuację z boku, to też nam i nam coś na ten temat powie, to też czasami nam się coś tam w głowach rozjaśnia. Dobrze, kochani, to by było na tyle. Jak macie ochotę na ten Zoom, piszcie do mnie na mail moctarota2@gmail.com. Zobaczymy, kiedy to zrobimy, jak to zrobimy. Oczywiście informacje będą na kanale. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie, kochani.